Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam przepis na pyszne, odrywane bułeczki drożdżowe z serem mozzarella w środku i w okrasie czosnkowo-serowej. Pyszne, mięciutkie i niesamowicie pachnące. Zapraszam na przepis.
Przygotowanie naszych kuleczek zaczynamy od zrobienia ciasta drożdżowego. Mam tutaj w misie robota przygotowane pół kilograma mąki pszennej. Dodam teraz do niej łyżeczkę soli, około 2 łyżek oliwy z oliwek.
Dodajemy jeszcze ciepłą wodę 300 ml, którą pomieszamy z suchymi drożdżami 8 gramów. I przelewamy również do mąki. Teraz możemy wyrabiać już ciasto. Ciasto wyrabiamy dosyć długo, około 4 do 5 minut. Wtedy naprawdę fajnie nam wyrośnie.
Ciasto wyrobione. Podsypię go odrobinę mąką. Obtoczę dookoła, żeby się nie przyklejało bardzo. Przykryję folią spożywczą i odstawię w ciepłe miejsce na około 1 godzinę. Minęła godzina, ciasto nam podrosło. Możemy go przekładać na blat. Posypię sobie tylko lekko mąką. Zagniotę ponownie. Ciasto podzielę na 24 części. Mniej więcej równe.
Każdą część rolujemy w dłoniach na kulkę. Dłońmi spłaszczamy delikatnie i do środka dajemy kulkę mozzarelli. Malutkiej. Mozzarellę przygotowałam sobie już wcześniej, 2 opakowania, odsączyłam z zalewy i trzymałam je, żeby były w temperaturze pokojowej. Pamiętajcie, że do ciasta drożdżowego nie możemy dodawać zimnego środka. Rolujemy, zagniatamy tak jak pączki.
Mam przygotowane naczynie żaroodporne, wysmarowałam sobie je oliwą z oliwek. Na nie będę odkładać. I robimy tak z wszystkimi.
I gotowe kuleczki. Odstawię je sobie jeszcze na około pół godziny do 40 minut. Niech sobie jeszcze podrosną. A my w tym czasie przygotujemy coś do posmarowania bułeczek po wierzchu. I do tego będzie mi potrzeba łyżeczkę suszonego granulowanego czosnku, łyżeczkę oregano. Oczywiście oregano możecie sobie zamienić na jakieś inne swoje ulubione zioła. Mam 10 deko, czyli 100 gram startego żółtego sera. Na drobnych oczkach. Dodam też odrobinę soli, jakąś 1/3 łyżeczki. Oliwę z oliwek, około 3-4 łyżek. Do tego jeszcze 4 ząbki czosnku, które sobie wcisnę również do tego. I jeszcze tylko natka zielonej pietruszki. Myślę, że tyle mi wystarczy. Posiekamy drobniutko. I również dodamy tu. Wszystko razem wymieszamy. Zamiast oliwy możecie również użyć roztopionego masła. I taką przygotowaną pastą posmarujemy nasze bułeczki, jak już urosną. Minęło już 30 minut. Bułeczki fajnie podrosły. Zaczynają się już ze sobą zlepiać. Włączyłam piekarnik na 170 stopni, góra-dół. Niech się rozgrzeje. A ja za ten czas wyłożę sobie na wierzch moją mieszankę. Delikatnie jeszcze sobie pędzelkiem rozprowadzę, tak żeby oliwa pokryła dokładnie wszędzie bułeczki.
Tak przygotowane bułeczki wstawiamy do piekarnika, tak jak już mówiłam, rozgrzanego do 170 stopni góra-dół i będziemy piekli je około 25 minut. I gotowe. Pięknie pachną. Jeszcze skwierczą. Dam im chwilę, niech odpoczną.
Są naprawdę pyszne. Ciężko jest im się oprzeć. No i ten ser, pychotka. Mięciutkie, pyszne bułeczki. Jeśli podobał się Wam mój przepis, próbujcie zrobić takie w domu. Koniecznie piszcie w komentarzach, czy Wam smakowało. Dajcie łapkę w górę i naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Po więcej pomysłów zapraszam również na moją stronę swojskiejedzonko.com. Do usłyszenia!